Witam, z tej strony Wędkarstwo Małopolskie i dzisiaj chciałbym zaprezentować wszystkie moje wędki, jakie używam na takie małe wyprawy. Oczywiście nie pokażę gruntowej wędki, bo zgubiłem i nie wiem gdzie jest, pewnie zostawiłem gdzieś u kolegi. Pokażę wam ją, jak znajdę. A na razie chciałem wam pokazać pierwsze, jakie to wędkarska zguba. Oczywiście nie biorę jej na razie na żadne wyprawy, nie byłem, bo ostatnich 2 tygodni padało i nie chodziłem na jakieś takie, na ryby nie chodziłem. I tak, wędka spławikowa Robinson, 30 gramów wyrzutu, kołowrotek firmy Jackson, bardzo dobry. Tu tą wędkę już widzieliście. Tu jest wędka spinningowa, też widzieliście tą wędkę. Ładnie świeci. Ładnie świeci blacha. Kołowrotek stary. Sam nawet nie pamiętam, jaka to była firma. Tutaj jest wędka spinningowa, też firmy Jackson. Większość rzeczy mam z firmy Jackson. No i przejdźmy teraz do rozkładania naszych wędek. Może tutaj wezmę jakoś rozłożę. Odłożę na razie. Przepraszam, ale nagrywam w takim miejscu nad domkiem gospodarczym. Się wychodzi na taki strych. Tam są swoje wszystkie przedmioty wędkarskie. Tutaj też wszystko w szafce. Mam wszystkie przedmioty, jakie potrzebuję. No akurat teraz jest puste, ale później się napełni. Dobra, odłożę tu sobie komórkę. Myślę, że będzie dobrze widać wszystko. I wezmę się za rozkładanie wędki. Żeby się nam nie poplątało. Wziąłem sobie wędkę, odhaczę blachę. Zawsze nie lubię odhaczać. Nigdy nie lubię odhaczać. No i teraz rozkładamy wędkę.
No i tak oto prezentuje się ta wędka. No widzisz, tam jest gospodarczy. Się schodzi. Kiedyś to był syf, ale ja to wszystko posprzątałem. Blaszka się tak fajnie kręci. Wędka 3-metrowa. Tak to z góry wygląda te wędki. Dobra, złóżmy sobie ją i rozłożymy wędkę spinningową. Odłożę komórkę, telefon, kamerkę, czy co to tam jest. I tak, to będzie dość długi filmik, jak na pokazywanie tak wędek i tak dalej. Będą jeszcze dłuższe, ale to oczywiście z wędkarstwa. Kopnąłem sobie środek wędkę. Z wędkarstwa będą dłuższe, będziemy łowić. A na rybach zazwyczaj siedzę do dwóch, trzech godzin, tak najkrócej. Nie wiem, gdzieś gumki recepturki, ale pogubiłem. Ok. Teraz wezmę sobie komórkę. Teraz rozkładamy wędkę spinningową. Znowu sobie odłożę komórę i rozkładamy. Puścić. To też jest wędka 3-metrowa.
Spławik sobie ładnie wisi. Haczyki. I tak ona się prezentuje. Filmik już trwa 6 minut. Mam nadzieję, że zdążę przed 10 minutami. Bo zmieniłem telefon i teraz po prostu dłużej mogę nagrywać. Mogę nagrywać aż 25 minut na telefonie. To i tak całkiem dużo. Dobra, zwinmy sobie wędkę i przechodzimy do kolejnej. Bo nam się tam trochę zaplątała, ale się rozpląta zaraz. Dobra, i teraz bierzemy się do rozplątywania dosyć dużego kiklania z problemu splątania. To chwilę może potrwać. Ja tak, żeby było widać tu, co ja robię. Nie wiem, czy będzie widać. Powinno być wszystko widoczne. Dosyć poważna sprawa. Ja to wszystko zepsuję. Spławik obciągnę na dół. I teraz tak. To tu, tu. Ale po prostu będzie zbyt bardzo splątane. To nagram kolejny odcinek. Jak taką, jak na tej wędce założyć wszystkie przedmioty, akcesoria. Chyba chwyciłem tu chyba. Okej, trochę już jest zrobione, rozplątane. A jeśli nie będzie dało zrobić raczej, coś mi się wydaje, tak? Zbyt bardzo się splątało. Więc jest jedna metoda. Urwać. U. Tutaj.
Trochę fail przy filmiku, ale co? Nagramy sobie kolejny, jak tam zrobić wszystko. Myślę, że to lepiej będzie. Się zepsuło. No ale dobra. Już rozplątane. Znaczy ściągnięte. Teraz przejdźmy do kolejnej wędki. Jest to wędka nie wiadomo jaka. Kiedyś to miał być taki własnoręcznie robiony bat, ale wiecie jak to jest. Ta wędka ma 2,5 metra. Żyłki tutaj mam 2 metry żyłki. Można odwiązać, jeśli jakby się to chciało. Ale teraz składamy wędkę. Jak trudno się składa taka stara. Wystarczy teraz zawiązać.
Zahaczone. Dobra. To było na tyle. Filmik trwa 12 minut. Około 13 minut będzie trwało. I myślę, że film Wam się spodobał. Rozkładanie takich wędek plus splątanie jednej. A tu nie będzie widać, bo to jest ciemno. I dobra, do zobaczenia w następnym odcinku, w którym będziemy robić wędkę. No to to by było na tyle. Myślę, że film Wam się podobał. Cześć.